Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w studiu przedregatowym w Sztynorcie. Jest ze mną Maciek Cylupa, organizator Polskiej Ligi Żeglarskiej oraz dobry wieczór oraz Krzysztof Łobodziec, który będzie jutro razem ze mną komentował.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Sztynorcie.
Dobry wieczór w Sztynorcie. Witamy Państwa. Panowie, myślę, że na początku możemy rozpocząć naszą rozmowę od transferów, które są bardzo ciekawe w tym sezonie. Powiedzcie mi, waszym zdaniem, które transfery są najbardziej zaskakujące?
To mogę ja?
Bardzo proszę.
Mój ulubiony transfer, absolutnie tych regat, to jest Karol yy, Górski, który się pojawił w załodze, w załodze Jacht Klubu Sopot. Karol jest super zawodnikiem, z którym kiedyś się dawno temu ścigałem e, i był strasznie zajadłym regatowcem, także myślę, że będzie ostro. Ciekawe, czy nie stracił pazura, więc to jest fajna zmiana. E, ciekawa i będziemy pewnie fajne ściganie oglądali.
Twoim zdaniem, Maku?
Ja tak trochę pójdę od, od dołu, bo tabeli, tak tabelę układamy sobie tak w głowie na bazie zeszłego, zeszło, zeszłorocznego rankingu, który może być zupełnie inny teraz. Myślę, że ciekawym transferem jest Michał Korneszczuk, pływający w Sportwicie na pozycji taktyka. To jest, myślę, że połączenie dwóch mocnych osobowości, Bartka Wójciaka i Michała Korneszczuka. Będzie ciekawe do obserwowania, jak oni się dotrą i czy to zadziała. Jak zadziała, to powinno być super, ale czy zadziała, to nie wiem. I drugi transfer to jest Filip Cieszkiewicz ze Sportwity notabene, przechodzący do składu On Lemon Rockstars Racing do Aleksa Michalskiego. No, Filip pokazał wielkie umiejętności, doskonale ułożył pracę w Sportwicie w ciągu ostatnich dwóch sezonów. Zobaczymy, czy to się uda zrobić, czy, czy jest w formie, czy to się uda zrobić w tym roku w, w Rockstarsach.
A mnie najbardziej zainteresował transfer Ocean Challenge, w którym mamy dwóch zawodników z pierwszej ligi i Kasię Goralską oraz na sterze jest Cieniu, jak to tutaj mówimy w naszym, tak, w naszym żeglarskim społeczeństwie.
Przemek Płóciennik, tak.
Jak oceniacie ten transfer i czy wiecie może, jak to w sumie, jak wyglądała ta cała droga zmiany?
Znaczy, ja znam tą historię troszkę od, od, od kuchni, bo gdzieś mniej więcej w marcu okazało się, że załoga Ocean Challenge, którą miał prowadzić Bartek Bartnicki z chłopakami, jak w zeszłym roku, którzy wywalczyli awans w dobrym stylu, no okazało się, że tam się coś nie poskładało.
I, i szukała, była nowa załoga, było szukanie nowej załogi. Okazało się, że Łukasz Wosiński jest jakby dostępny, jest, jest wolny. Są też chłopaki z, z klubu Białołęka, którzy zostali też bez, bez angażu na ten sezon, bo tam też Białołęce w pierwszej lidze się pozmieniał skład. E, więc to się widzę, że udało poskładać i, i super. No to myślę, że, to, że Łukasz się zgodził popłynąć. E, on po projekcie z H R M ma trochę teraz taki, taki jakby no, ma, ma wolny czas, można powiedzieć w ten sposób, bo umowa z H R M mu się skończyła, on tam robił jako pływający trener i ten projekt prowadził przez wiele lat. Myślę, że no Łukasz pływał w zeszłym roku w lidze, wystartował chyba raz, jak pamiętam, i, i był bardzo wysoko, więc wydaje mi się, że tutaj będzie fajny, fajny taki, no mocne wejście fajne.
E, To Kokos, do ciebie mam pytanie, jak e, byś skomentował e, zmiany i transfery, jakie są e, w Sejku Pogoni? Bo myślę, że jesteś bardzo blisko tej drużyny.
Ohoho. No tak, bardzo blisko.
Od czego by to zacząć?
<laughs> Bardzo blisko, ponieważ trzy lata temu jeszcze startowałem w barwach Pogoni, więc serduszko tam dalej pyka do tej Pogoni. No dla mnie no Tadzik to cały czas jest skipper numer jeden, świetny chłopak i bardzo się cieszę, że zabrał mi ster w końcu, bo ja sobie nie do końca być może już radziłem z tym wszystkim. Jest tam paru młodych chłopaków, którzy naprawdę fajnie pływają. Znam przynajmniej dwóch z nich, którzy tam ścigają się w klasach u nas w Szczecinie w laserach, także doświadczeni regatowcy. Czekamy, co z tego będzie. Młoda załoga, myślę, że mają dużo do potrenowania. Czy na te warunki? Zobaczymy.
Próbowaliśmy dowiedzieć się na konferencji prasowej, dlaczego te zmiany zaszły, ale tak nie do końca uzyskaliśmy odpowiedź. Wiesz coś?
Po prostu wszyscy się starzeją. Wszyscy się starzeją, niektórzy za, za bardzo brzuchy urosły i czas po prostu przejść na tą emeryturkę sportową.
Pewna formuła się wyczerpała.
Emerytur, emeryturka sportowa.
Stwierdzenie.
<laughs> Emeryturka sportowa, zatem teraz e, zapraszamy na krótki wywiad z Aleksem Michalskim, który wciąż ma w sobie tego młodego ducha i opowie nam o tym, e, jak Filip Ciszkiewicz trafił do załogi.
Zapraszam.
Aleks Michalski, On Lemon Rockstars Racing. Aleks, tak naprawdę w zeszłym roku trochę rzutem na taśmę zostaliście w Ekstraklasie. Przepraszam za takie sformułowanie, ale po wynikach mogłam sobie mm, tak to wywnioskować. No i duże zmiany w składzie, a przede wszystkim to, że Filip Ciszkiewicz jest u was na grocie od tego roku. Jak e, uzasadnisz e, tę decyzję?
E, no, decyzja zapadła dość późno. W sumie podobnie jak w zeszłym roku też późno podejmowaliśmy decyzję, jeżeli chodzi o skład. Były e, okoliczności towarzyszące, aczkolwiek uważamy, że decyzja konieczna, słuszna i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to teraz wygląda na łódce.
Jesteście po pierwszym treningu z Filipem, właśnie zeszliście z wody, no to jak to wygląda na łódce?
E, no, na łódce jest spokój, jest e, przyjemna atmosfera, jest, jest dobra zabawa.
<laughs> Łódka płynie szybko. Łódka.
No, najważniejsze, łódka płynie e, szybko. Nie wiem, czy kiedyś ktoś cię pytał, e, ale skąd pomysł na to, żeby mm, wasze stroje były w kolorze żółtym i czy jest to związane z Formułą jeden?
Nie jest to <laughs> związane z Formułą jeden. Oczywiście jakoś tam inspirujemy się gdzieś tam. Ten motorsport jest taki ładny wizualnie, więc, więc jasne, jakieś tam nawiązania są, aczkolwiek nie jesteśmy fanami Renault. <laughs> Pomysł był taki, że zakładamy swój własny team i w tamtym okresie dużo słuchaliśmy Wiza Khalify. <laughs> Jest piosenka Black and Yellow, więc myślę, że tak. Myślę, że coś, coś takiego.
Następną tematykę, jaką chcielibyśmy tutaj poruszyć, myślę, że są faworyci.
Ale Karolina, jeszcze jeden transfer jest ważny. To jest Tomek Micewicz w A W F-ie, warto o tym wspomnieć.
Mhm.
Bardzo ciekawy eksperyment. No i Szymon Szymik, który popłynie w barwach ykp Gdynia. To tak gwoli dziennikarskiego solidarności powinniśmy to odnotować chyba.
No Szymon Szymik to jest znowu kolega, z którym kiedyś pływałem w jednej załodze, także
Kim ty kokos nie pływałeś, powiedz nam.
z Karoliną.
Ale jutro razem usiądziemy przy stole.
No, prawie tak samo.
<laughs> Prawie tak samo. Prawie tak samo. Okej, no to e, zaczynajmy tych faworytów. E, generalnie w sumie wiem, jakie są wasze e, strzały, ale teraz z takim większym uzasadnieniem. Dlaczego i kto? Maciek.
Ale ja nie wiem, jakie ja mam strzały. To jak ty wiesz, to dobrze. <laughs> Ja nie wiem. To będą bardzo trudne do wytypowania regaty, tak to powiem.
Mhm.
Ponieważ tu na papierze można powiedzieć, że okej, no Yacht Klub Gdańsk, bo chłopaki trenują cały czas, fajnie pływają. No myślę, że Sopot, jeszcze tym bardziej z Karolem Górskim tutaj, który ma rękę do ligi, on wie, lubi ten format.
Pływa po jeziorach.
Pływa po jeziorach, on, ale ten format lubi, on go czuje, on się tym tak znajduje. To było widać w zeszłym roku, wszedł do Slawy i po prostu tam popłynęli. Więc y, to na pewno, ale, ale jest tak, jest Florek, tak, Wrocław, który może świetnie popłynąć y, i nie wiemy, co z tego wyniknie. Może Legia, to w zeszłym roku miała słaby ten sezon, umówmy się, tam miejsce poza dziesiątką to nie jest, ma dobry skład, tak, Kuba, bo ma przecież Jacka Przybylaka, który do niego wchodzi, to jest mocny, mocny, mocny punkt programu. Jest bardzo dużo zespołów tutaj, które, które mogą tutaj wyskoczyć do przodu, więc typowanie jest mega, mega, mega trudne.
Ale wiecie, co jest najlepsze, że ze wszystkimi, z którymi zrobiłam dzisiaj wywiad, każdy mówi, że to ich załoga wygra. To jest bardzo, bardzo mi się to podoba.
Ka- każdy dobry skipper tak powie, <laughs> także to jest oczywiste, e, że tak powiem, no troszkę egoizm przez wszystkich przemawia, ale to jest właśnie domena dobrych skipperów.
No dobrze, Maćku, ale jakbyś miał typować tą trójkę albo chociaż wytypować jedną załogę, która na pewno znajdzie się w pierwszej trójce.
Chcę, chciałbym powiedzieć Yacht Klub Gdańsk, bo widzę, jak pracują, widzę, jak się rozwijają, widzę, jak są przygotowani, ale oni tu w zeszłym roku no popłynęli fatalnie, to trzeba powiedzieć śmiało. Dwa tygodnie temu to był R S Cup i też nie błyszczeli jakoś mocno. Mieli gaz, ale też nie byli jakoś mocno z przodu. Nie wiem, może się przełamią w tym, w tym tutaj i, i, i popłyną, więc postawiłem w trójce na Yacht Klub Gdańsk, mimo wszystko. Postawiłem w trójce na H R M.
Myślę, że tam jest jakby troszkę nowy oddech. Jest inny trener. Trenują tutaj już dzisiaj trzeci dzień tak naprawdę. Oficjalne treningi to jest trzeci dzień ich treningu. Mają trenera Francuza, który z nimi pływa na G C trzydzieści dwa. To jest wszechstronna załoga, bardzo wypływana, spędzają na wodzie chyba najwięcej dni ze wszystkich. Więc myślę, że H R M. I, i na trzecim miejscu, no chyba zaryzykuję. Może ten Karol Górski, no.
No, powiedziałbyś Pogoń, <laughs> byłoby lepiej.
Nie, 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 nie stawiam Pogoni w tym składzie, na tych regatach.
Nie, nie, że
Yy, to byłby, to byłby hazard, stawianie na to, że oni popłyną w tym składzie tutaj wysoko. Jak popłyną, super, to będzie niespodzianka dla mnie.
hazard niedługo.
Hazard już niedługo, tak. Bad fun.
Twoje typowanie.
Polecamy.
Moje typowanie. Puh, bardzo ciężko powiedzieć. Znaczy ja bym postawił tutaj na mieszankę doświadczenia, albo nie, doświadczenie.
Okej.
Doświadczenie. Doświadczenie y, Szymona Szymika z załogą y, zeszłorocznego, y, zeszłoroczną załogą i sprzed wielu lat y, Rafała Sawickiego. Także na tą załogę bym postawił na pewno, e, że to będzie pierwsza trójka. H R M na pewno. Młode chłopaki, znam ich tak samo wszystkich. E, Zawsze doceniam taką młodą krew i tą fajną walkę, także podoba mi się to. I tak lokalnie patrząc, bo jestem ze Szczecina Zachodniopomorskiego, powiedziałbym Wolin. Albatros Wolin i liczę na fajne przebłyski młodej sterniczki.
Super, bo tutaj z tobą też e, się zgodzę i myślę, że Weronika Jaroszek bardzo nas e, zaskoczy i myślę, że jak przyzwyczaiła swoją załogę w ubiegłym sezonie do wygrywania, to tutaj też na pewno sobie wysoko poprzeczkę postawi. Ja, ja obstawiam, że Weronika będzie w trójce. To są też e, idealne warunki.
A pozostałe dwa miejsca, które obstawiasz?
<laughs> Weronikę obstawiam na pewno.
<laughs> No właśnie.
No zgodzę się z wami, że Yacht Club Gdańsk też wydaje mi się ze względów e, zgrania i komunikacji. Oni są naprawdę na bardzo dobrym poziomie w tym. U nich nie ma żadnych zmian. Tak jak też e, rozmawiałam dzisiaj z Igorem, oni zawsze wychodzą tą swoją wyjściową czwórką. E, Jest to stały team. Wydaje mi się, że załogom, które zrobiły te transfery, będzie nieco ciężej, bo wiadomo, że w klasie R S dwadzieścia jeden trzeba jednak się zgrać i nie może być e, po prostu takiej, e, takie, takiego losowania. Także obstawiam te dwie załogi, a na trzecim miejscu, hmm, nie wiem, postawiliście na H R M, czy ja wiem, czy ja bym...
Nikt nie postawił na Patryka Zbroję i K P Szczecin.
Nikt na Rockstar nie postawił.
Nikt na Rockstar nie postawił. Nikt nie postawił na W F, nikt, nikt nie postawił na P G Racing. P G Racing to wygrał w zeszłym roku.
Tak jest.
E, wprawdzie w innym składzie, ale
Masz dużo szans. Wybieraj.
Nie wiem, ciężko powiedzieć z tym, z tym trzecim. Myślę, że ja się na razie wstrzymam. Na razie się wstrzymam, także powiem po pierwszym trzy...
Powiesz po pierwszych trzech wyścigach?
Jutro, jutro tak, jutro wrócimy, wrócimy do rozmowy.
Dobra.
E, no dobrze, zatem e, proszę Państwa, zapraszamy na wywiad e, z H R M, e, gdzie Kuba Gołębiowski opowiada o ostatnich e, trzech dniach treningu mm, i trochę swoimi, ze swojej perspektywy opowiada o tym, co się dzieje na pokładzie.
Kuba Gołębiowski, H R M Racing. E, Cześć Kuba, jesteście już po trzech dniach e, treningów tutaj e, w Sztynorcie. Jak oceniasz e, swoją formę przed regatami, formę właściwie waszej załogi?
Cześć, cześć wszystkim. E, formę przed zawodami e, oceniam bardzo dobrze, ponieważ e, w poprzednim sezonie nie zagrało kilka rzeczy. E, mianowicie nie byliśmy dość zgrani e, oraz mieliśmy problem z komunikacją na łodzi przez to. E, w tym sezonie przyjechało z nami, przyjechało z nami dwóch trenerów, aby te aspekty poprawić i właśnie e, przez te trzy dni pracowaliśmy głównie nad tymi aspektami i trener nas dzisiaj pochwalił po zejściu z wody i powiedział, że jesteśmy gotowi.
No właśnie, młodość trochę idzie po swoje, ponieważ jesteście chyba jedną z najmłodszych e, załóg, które startują w Ekstraklasie. Jak myślisz, jakie elementy e, macie lepsze w swoim zgraniu niż pozostałe załogi?
Hmm. Myślę, że mamy p- podobne elementy co do reszty. E, nawet, tak jak powiedziałem, coś nie grało w tych e, elementach, dlatego ta młodość e, troszkę i takie przesadne zaangażowanie w każdą pozycję, my to nazywamy przestawianie bidonów. Każdy chciał być e, e, pomocny jak najbardziej dla każdego, nie wykonując swojej pracy. E, przez to traciliśmy dużo i właśnie dlatego e, przyjechaliśmy tutaj z trenerami, aby trochę nas uspokoił i, że tak powiem, sprawił, że będziemy bardziej dojrzali, dojrzali jako cała drużyna.
A jakbyś miał możliwość wybrać w ciemno e, miejsce, to które byś miejsce wygrał po pierwszej rundzie, wybrał po pierwszej rundzie Ekstraklasy?
Ale w ciemno biorę pi- pierwsze miejsce, myślę, że udźwigniemy to brzemię. E, jesteśmy gotowi i jesteśmy mocni mentalnie z, z tym, e, że jesteśmy w stanie w tym sezonie po prostu wygrać.
Super, trzymam kciuki, dziękuję.
Dzięki.
Wspominaliśmy o Weronice Jaroszek, tutaj to nazwisko padło wielokrotnie, obstawiamy, że będzie w pierwszej trójce, a jest załogą, która awansowała z pierwszego miejsca. Maciek, co możemy powiedzieć jeszcze o innych załogach, które awansowały?
Znaczy ta czwórka, która awansowała, czyli mówimy o Wolinie, czyli Weronika Jaroszek, mówimy o Ocean Challenge, wtedy z Bartkiem Bartnickim, teraz tutaj w wyjątkowych regatach z Przemkiem Płóciennikiem, więc też nowy skład. Sportvita, Bartek Wójciak, o nim rozmawialiśmy już, płynie z Michałem Korneszczukiem i, i Kościański Klub Żeglarski, czyli Daniel Sokołowski z ekipą z Omegi. Te wszystkie cztery załogi w zeszłym roku w pierwszej lidze pływały zdecydowanie najszybciej. Tam jeszcze Nisulito do nich dołączyło w końcówce, ale to naprawdę te cztery załogi sobie zapewniły awans już dużo, dużo wcześniej. I, i pokazały, że są były jakby zdecydowanie mocniejsze niż cała reszta pierwszej ligi. Czy to zderzenie z Ekstraklasą będzie dla nich proste? Nie, nie będzie proste. E, tutaj mówicie o tym, że Wolin, Weronika Jaroszek, e, trzymam kciuki, bo to jest zespół, który nazwali mnie Ojcem Chrzestnym, bo to jak poskładałem rok temu przypadkiem i, i sukces odnieśli fantastyczny. Myślę, że, że to ściganie tutaj no, będzie dla nich inne niż w pierwszej lidze, dla wszystkich załóg.
Przepraszam, ale pamiętaj, że Wolin był już kiedyś w Ekstraklasie, więc oni mają jakieś tam doświadczenie.
No ma Olek, ma doświadczenie i tam jest Michał, tak, więc to, ale to nie są, moim zdaniem, to jest inny świat. To się, to się pozmieniało, w ciągu trzech sezonów się pozmieniało bardzo mocno.
Ja wiem, ja wiem, jasne, jasne.
I myślę, że spokojnie będą, będą, to nie będzie walki o utrzymanie. Żadna z tych czterech załóg moim zdaniem nie ma jakby problemu z tym, że, że jest skazana na walkę o utrzymanie. Oni mają absolutnie na to potencjał tutaj, żeby, żeby powalczyć. Ocean Challenge tutaj może być ciężko, bo to jest skład zupełnie pierwszy raz na wodzie i, i w cieniu też nie, nie steruje z łódką regularnie, ale no...
Ale słyszałam, słyszałam ploteczki <laughs> z dzisiejszego treningu, że Ocean Challenge, jak wiało dzisiaj troszeczkę mocniej, wygrywali wyścigi.
No dobrze, na Ocean Challenge masz Bartka Remnickiego, masz Stanleya, to jest y, każdy z chłopaków, przepraszam panowie, sto piętnaście żywej, no to docisnął łódkę na pojedzie, ale jak będzie mniej wiatru, a taka jest prognoza, no to <laughs> fizyki nie oszukamy, więc y, oni będą mieli problem.
Mhm.
Natomiast te załogi na pewno będą, y, nie będą y, grzać ogonów. One będą z przodu.
Znaczy, łódka, łódka jest bardzo techniczna i przy słabym wietrze, jaki nas zapowiada się przez najbliższe dwa dni, no to te załogi mniej opływane, czyli mniej doświadczone, e, będą miały większe problemy, bo przy silnym wietrze zawsze może popełnić troszkę więcej błędów.
Będą się pojawiać z przodu na pewno.
A teraz pytanie odwrotne. Czy, może nie tęsknicie, bo to generalnie złe określenie, ale czy e, uważasz, że załogi, które odpadły po ubiegłym e, sezonie, mogłyby jednak, e, że tak powiem, nadal być w tej ekstraklasie? Czy to wszystko jakby twoimi oczami było fair, powiedzmy?
Ale ty mnie nastawiasz na ten, potem takie złe spojrzenie na Keję i tam będą mówią, a o nas powiedziałeś źle, a nas nie wystawiłeś roli faworytów. Ja mam trudną rolę, bo ja jestem organizatorem tych regat, ja muszę z wszystkimi dobrze żyć. A potem mnie każecie, każecie mnie oceniać i wszystkich, kto ma szansę, kto nie i tak dalej,
Dobrze, to nie.
Ale jak nie, jak nie ocenisz, to potem mówią, że jest nudno.
więc y, ja bym się zwolnił. Myślę, myślę, że, myślę, że te załogi, które spadły, y, one spadły zasłużenie. Y, Iskra w tej formacie, który ma teraz, czyli z Maćkiem Sapiejką, absolutnie mogłoby spokojnie w Ekstraklasie walczyć. To bez dwóch zdań. Sztorm Grupa, tam jest zamieszanie. Ja nie wiem, co się dzieje w Sztorm Grupie, więc poczekajmy, co się, co się wydarzy.
Garland?
Garland nie spadł. Garland był tam w pierwszej lidze. No, tam oni się muszą pierw, oni muszą pierw awansować.
Układać.
Oni pierw muszą awansować. Kto tam jeszcze spadł? Spadła, spadł Polsporty w ogóle nie wystartowały w pierwszej lidze, bo, bo ich nie ma i spadł O K Z. No O K Z zajął przedostatnie miejsce w pierwszej lidze. Okej, w nowym składzie, ale w tym składzie, którym w zeszłym roku pływali z Sarkiem Sendleckim, no nie mieli tutaj szans się utrzymać, nie? Więc y, weszły cztery zespoły, w mojej ocenie, sorry, mocniejsze. Więc ta, ta ekstraklasa się jeszcze bardziej wzmocniła i jeszcze bardziej wyrównała, a biorąc pod uwagę transfery, o których mówiliśmy, czyli osobowe zmiany, mhm. jeszcze podnoszą poziom do góry.
No, trzeba brać na klatę to, co mówisz. No dobrze, to w takim razie, jeżeli tutaj wychwaliliśmy Weronikę Jaroszek, zapraszamy do przesłuchania pierwszego dnia dzisiejszego wywiadu z Weroniką, która była akurat po pierwszym treningu, gdzieś tam koło godziny dziesiątej, także zapraszamy do przesłuchania.
Weronika Jaroszek, U K Z Albatros Wolin. Jesteście po pierwszym treningu w Sztynorcie i przed pierwszymi regatami Ekstraklasy. Nowy skład, parytety zachowane, bardzo mi się to podoba.
Tak.
Jakie odczucia po pierwszym treningu i czy pływaliście już w takim składzie?
Zeszliśmy przed chwilą na wodę, pływaliśmy z półtorej godziny. Troszkę było mniej wiatru niż było zapowiadane, także rozgrzaliśmy się, porobiliśmy trochę zwrotów, rufek. Później idziemy znowu na drugi trening. Mam nadzieję, że będzie więcej wiało. Płyniemy z małą zmianą, bo u nas teraz na foku w tej edycji będzie płynęła Julka Rogalska. Potrenowaliśmy trochę przedtem w Szczecinie, mieliśmy dwa treningi, także myślę, że jesteśmy w miarę już dograni. Ja akurat z Julką pływałam też na regatach kobiecych, także my obie myślę, że już się rozumiemy trochę na wodzie i nauczyłyśmy się razem pływać, także no myślę, że będzie w porządku.
Przyzwyczaiłaś troszeczkę swoją załogę do wygrywania, ponieważ w zeszłym roku w pierwszej lidze poszło wam naprawdę, naprawdę dobrze i wygraliście e, tak naprawdę tą pierwszą ligę bardzo na spokojnie, mogę powiedzieć. Co może was zaskoczyć w Ekstraklasie?
No to jest, myślę, że to będzie dla nas jakieś wyzwanie. Nie pływaliśmy jeszcze z załogami, które pływają w Ekstraklasie, także totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Pływałam tylko w damskich załogach, które gdzieś tam też w Ekstraklasie pływały. No zobaczymy, mam nadzieję, że trochę zamieszamy w tym sezonie i pokażemy, na co nas stać w Ekstraklasie również.
Przed nami takie jeziorowe warunki tutaj w Sztynorcie. Jak się odnajdujesz w, w takiej taktyce?
Ja ogólnie jestem bardziej przyzwyczajona do morskiego pływania, bo wychowywałam się też nad morzem, ale w tamtym roku pokazaliśmy, że też w Olsztynie i Sztynorcie potrafimy pływać. Myślę, że słabszy wiatr, jaki jest zapowiadany na te regaty, będzie nam sprzyjać, bo jesteśmy dosyć lekką załogą. No i co? No mam nadzieję, że będzie w porządku.
Od tego sezonu bawimy się w Polskiej Lidze Żeglarskiej w typowanie. I Maćku, jakbyś mógł jeszcze raz nam wszystkim wytłumaczyć, o co w tym chodzi i jak dalej to typowanie będzie się rozwijało.
W zeszłym roku się udało zrobić na koniec taką zabawę, w tym roku to y, próbujemy robić troszkę bardziej profesjonalnie. Mamy typowanie na stronie, można wejść na naszą stronę internetową.
Od tego roku w Polskiej Lidze Żeglarskiej bawimy się w typowanie. Maku, jakbyś mógł powiedzieć, o co w tym chodzi i jak będzie się dalej to typowanie rozwijało na przestrzeni dalszej sezonu.
Już pod koniec zeszłego sezonu udało się zrobić nam taką zabawę, przetestowaliśmy, czy to działa, działa. W tym roku próbujemy zrobić to bardziej poważnie. Mamy takie typowanie na stronie, yy, typuje się pierwszą piątkę i za tam każdy poprawny typ się zdobywa trzy punkty, a za yy, miejsce wytypowane w pierwszej piątce zdobywa się punkt. I tam są taka zabawa, która ma trwać cały sezon, po prostu. Natomiast ciekawostka, udało nam się, udało nam się pozyskać partnera Betfan, czyli normalnego, legalnego polskiego bookmachera na prawdziwe pieniądze. I to już ten Betfan po pierwsze nam wspomógł nas, dając nagrodę za, za to typowanie, ale słuchajcie, to jest historia, jeszcze nieoficjalnie możemy powiedzieć, będzie mieli typowanie na prawdziwe pieniądze u normalnego bukmachera.
A czy ja jako y, pracujący tutaj mogę również?
Nie. Znaczy musiałbyś sobie założyć jakiś ten, jakiś alter ego i... i ale tam sprawdzają dowód, wiesz?
Bo ja bardzo chętnie bym tam coś... Okej.
Nie chodzi, nie chodzi o to, ile masz lat, ale...
Ja muszę teściowej ukraść dowód.
Teściowa może tak. Teściowa rodziny mogą typować. Nie, słuchajcie, poważnie, mamy... To, to jest, będziemy o tym mówić jeszcze parę razy, ale yy, yy, zaraz po tym weekendzie pojawił się na stronie Betfana, pojawi się zakładka żeglarstwo yy, i tam będzie Polska Liga Żeglarska, będzie można typować wyniki yy, kolejnych rund pierwszej ligi Ekstraklasy. Po raz pierwszy w historii chyba w Polsce, a na pewno jakiekolwiek pierwsze polskie regaty mają takie, tako, taki, ta, takie, takie coś, takie typowanie, taką zabawę. Yy, no dla mnie, ja jestem tym mega, przepraszam, podniecony, podjarany, bo pracowałem, pracowałem na tym dwa lata z różnymi, z różnymi bookmacherami, udało się przekonać Betfana.
Moja teściowa również.
Zobaczymy, czy to zadziała, więc pobawcie się z nami tą zabawę, pobawcie się na razie na naszej stronie, po, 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 potypujcie tam tą pierwszą piątkę, a potem jak się pojawią te prawdziwe typy, no to płaćcie nam pięć złotych i się pobawcie, to zawsze można stracić albo wygrać.
Można też, można też emeryturę, pensję.
Fajna zabawa. Ja tylko powiem tyle, że to jest, to jest zupełnie coś nowego. To otwiera nam w ogóle nowe możliwości, bo jako dyscyplina wchodzimy w obszar gier hazardowych, tak jak, to, jak to jest, w każda dyscyplina sportowa można, można obstawiać. Piłkę nożną, koszykówkę, siatkówkę, tenis, żużel, wszystko. Żeglarstwo nie można, więc wierzcie, można. Przez to mamy szansę dotrzeć z świadomością tego projektu, że jesteśmy w ogóle, że jest takie, są takie rozgrywki, jest pierwsza liga, ekstraklasa, takie zespoły tam są wszystkie wypisane. Docieramy do świadomości nowych kibiców sportowych, graczy hazardowych i myślę, że to powinno spowodować jakby no, zainteresowania ligą w ogóle i total.
No to na pewno wiąże się z tym, że będzie więcej kibiców na naszej stronie. Oglądajcie nas.
No właśnie, ale żeby typować, trzeba też być na bieżąco, trzeba być na bieżąco.
Trzeba słuchać nas. Trzeba słuchać nas.
Zatem zapraszamy jutro na transmisję na żywo, która jest zaplanowana na godzinę dziesiątą, e, razem dziesiątą trzydzieści, przepraszam.
trzydzieści.
Także zapraszamy na YouTube'a.
Tak. Kanał yy, żeglarski O C S na YouTubie. Wszystkie linki, słuchajcie, znajdziecie u nas na stronie. Trzeba wejść na stronę liga żeglarska kropka p l i tam jest taki dział Śledź regaty. Jego widać i na, yy, z laptopa czy z komputera, jak widać go też z komórki i tam po tym Śledź regaty pojawi się wam się podstrona, w której są wszystkie linki do wszystkiego, co publikujemy. Konferencje prasowe, te studia e, oraz e, tracking oraz właśnie linki do transmisji. W sobotę mamy poranną i popołudniową, tak samo mamy w niedzielę, e, nie, piątkowe, przepraszam, jest piątek. W piątek mamy poranną i popołudniową i w sobotę drugiego dnia też mamy poranną i popołudniową, którą będą komentować dla was y, y, Karolina i, y, i Kokos.
A ja może też mi się uda, bo będę na wodzie, więc może będę coś z wody dopowiadał, jak się uda to technicznie połączyć.
Także serdecznie zapraszamy. Jeżeli nie możecie być z nami w Sztynorcie, zapraszamy do media społeczność, na media społecznościowe, stronę internetową oraz e, YouTube'a. Będziemy starać się przekazywać wszystkie informacje na bieżąco i również zapraszamy do obejrzenia konferencji prasowej, e, w której również e, ciekawe informacje dzisiaj zostały powiedziane.
Jeszcze jedno, zapomnieliśmy. Jest nas tak dużo, że jeszcze jesteśmy w telewizji sportowej, jesteśmy w Sportklubie, czy jesteśmy dostępni w, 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 na kanałach satelitarnych i kablowych. W Sportklubie tam są też wejścia krótsze niż u nas na YouTubie, ale są po kilka godzin dziennie, więc zapraszamy, no może śledzić sobie ramówkę i, i śledzić też normalnej, prawdziwej telewizji od siebie w, w domu na, na kanapie.
Także jesteśmy wszędzie. Zapraszamy bardzo serdecznie.